Nie będziemy się długo rozgadywać, chociaż naprawdę wiele mamy do powiedzenia i byśmy każdemu z Was chętnie wszystko wytłumaczyli. Mam nadzieję, że za pół roku nie będziemy musieli wracać, ale jeżeli się okaże, że władze miasta rzuciły swoje hasła tak trochę bezpodstawnie, to wrócicie razem z nami pokazywać, że jednak jest dla kogo budować drogi dla rowerów, dla kogo malować pasy ruchu dla rowerów, dla kogo wytyczać kontraruch, dla kogo malować sierżanty rowerowe, dla kogo stawiać stojaki dla rowerów i powodować, żeby kradzieże rowerów były jak najmniejsze w Łodzi. To wszystko to jest mniej więcej e, definicja karty brukselskiej, którą pani prezydent podpisała na samym początku pierwszej kadencji. I tego się trzymamy i tego się domagamy. A budżet miasta jest mniej więcej odzwierciedleniem tego, jak bardzo oni chcą to spełnić. Okej. Słuchajcie, w tym przyjeździe uczestniczyli nie tylko goście z, spoza Łodzi, ale też niebieskie kamizelki. Ja mam taką retro, natomiast jest tutaj, widziałem Robert, który ma taką pierwowzór kamizelki. Przyjechali ci, którzy jeździli z nami kilka lat temu, przyjechali ci, którzy jeździli teraz ostatnio. E, wszystkim niebieskim kamizelkom, wszystkim tym osobom, które kiedykolwiek przyłożyły się do tego, że masa krytyczna w Łodzi funkcjonowała, była bezpieczna e, i była największą masą krytyczną w Polsce. Serdecznie dziękuję. Ja nie będę wszystkiego mówił, więc za chwilę przekażę mikrofon dalej, żebyście się dowiedzieli, ilu rowerzystów pojechało w tej ostatniej, a przynajmniej w tym roku ostatniej masie krytycznej. Mam nadzieję, e, Patrycja chciała jeszcze coś przekazać. Tak, chciała coś przekazać przed chwilą.
Ja tylko zapraszam wszystkich niebieskich w wiadome miejsce, a jak ktoś nie wie, to mnie spyta gdzie, dobrze? Po przejeździe.
Dobrze, tak. E, bo niebieskie kamizelki znają się już od... E, niektórzy się dopiero dzisiaj poznali. O, widzę następnego. A gdzie ty masz kamizelkę, no? Chodź tu, chodź tu, dostaniesz. Okej. E, Adam, Kasia, wy mieliście podać, ilu jest dzisiaj uczestników. Czy jeszcze coś chcieliście powiedzieć? Więc przekazuję tak czy, czy inaczej mikrofon.
To Adam powie dokładnie, ile nas było, przy czym uwaga, każda szprychówka nie ma numeru, możecie sobie napisać taki, jaki lubicie, ale Adam wam powie, ile było maksymalnie.
Tak, dokładnie. Słuchajcie, dziś... Przełączyłem się. Dzisiaj w ostatniej masie krytycznej pojechało trzystu czterdziestu czterech rowerzystów.
A teraz słuchajcie, wiem, że jest zimno, ale złapcie te, te zimne ramy, podnieście na chwilę, zróbmy rowery górą. Niech ci, którzy robią zdjęcia i ci, i ci którzy kręcą, niech, niech to nakręcą. Uwaga, rowery górą!
Gdyby miał ktoś wątpliwości, wcześniej z głośnika leciało archiwalne nagranie, a teraz był oryginał.
I jeszcze słuchajcie, ci, którzy jeździli z nami teraz jesienią, przewodnik rowerowy, wszystkie trasy spisane, dokładnie opisane, więc jeżeli byliście, możecie pojechać raz jeszcze, jeżeli nie byliście, możecie e, przejechać sobie te trasy dokładnie, jak objechać. Adam ma właśnie, e, Adam idzie w stronę zielonej flagi, czyli to, to gdzie jest takie zielone i niebieskie, nie wiem, świeci mi po oczach. Tam są rowerowniki, można je brać, natomiast ja jeszcze przekazuję. Posłuchajcie, w trakcie organizacji masy wzięło udział e, mniej więcej sto, sto sześćdziesiąt osób, które w międzyczasie się przewinęły przez te pięć lat. Wymienienie wszystkich z imienia i nazwiska by trochę trwało, ale spróbujemy wymienić z samych imion. Może się uda na jednym wdechu? Może na dwóch. Na wdechu jednym.
Dobrze, tak jak Kasia powiedziała, jest ponad sto sześćdziesiąt osób, które wzięło udział, więc dziękujemy serdecznie Wam, Ani, Martyno, Wiktorowi, Michałowi, Weronice, Adamowi, Konradowi, Grzegorzowi, Szymonowi, Karolinie, Adamowi, Dominikowi, Mateuszowi, Mariuszowi, Piotrowi, Jakubowi, Maćkowi, Przemysłowi, Walowi, Martynie, Jakubowi, Norbertowi, Michałowi, Marcinie, Robertowi, Rafałowi, Łukaszowi, Kamili, Kamilowi. O, ostrożnie! Gdzie, gdzie? Michałowi, Adrianowi, Jakubowi, Roxanie, Bogumiłowi, Michałowi, Nadii, Tomaszowi, Witkowi, Łukaszowi, Robertowi, Piotrowi, Marcinowi, Rafałowi, Krzysztofowi, Jarosławowi, Sebastianowi, Piotrowi, Piotrowi, Szymonowi, Agnieszce, Jakubowi, Arturowi, Albertowi, Piotrowi, Adamowi, Adamie, przepraszam, Marcinowi, Joasi, Emilii, Joannie, Paulinie, Michałowi, Konradowi, Kosz, Krzysztofowi, Natalii, Aldonie, Wiktorowi, Dawidowi, Patrykowi, Damianowi, Przemkowi, Magdalenie, Krzysztofowi, Dominikowi, Kamilowi, Arturowi, Karolowi, Mariuszu, tobie też dziękuję. E, Pawłowi, Dominikowi, Mateuszowi, Maciejowi, Bartłomiejowi również Ci dziękujemy. Krzysztofowi, Maciejowi, Bartku, Anno, Patryku, Agnieszce, Szymonowi, Danielowi, Mai, Katarzynie, Marzenie, Krzysztofowi, Grzegorzowi, Marii, Justynie, Kamilowi, Konradowi, Michałowi, Dawidowi, Jackowi, Marcinie, Damianowi, Angelice, Łukaszowi, Marcinowi, Piotrowi, Krzysztofowi, Wojtkowi, Robercie, Pawłowi, Wojciechowi, Adamowi, Jakubowi, Jackowi, Pawłowi, Wojciechowi, Sławowi, Rowi, Aldze i Mateuszu. Ja.
To teraz jeszcze ja. O. Dobra, słuchajcie, e, jeszcze trochę takich e, ogłoszeń parafialnych. Nie, poczekaj. Nie, nie, nie. E, słuchajcie, e, ruszamy niedługo z akcją e, kalendarza, ze sprzedażą kalendarza. To będą cegiełki. E, miejmy nadzieję, że kalendarz Wam się spodoba. Miejmy nadzieję, że kupicie dla całej swojej rodziny, dla sąsiadów, dla sąsiadów sąsiadów i dla wszystkich, których znacie. E, to ta kasa e, z kalendarza pójdzie na nasze cele statutowe, e, na fundację. E, to raz. Dwa, można nas wspierać na stronie fundacja fenomen kropka p l. Trzy, można robić zakupy przez Funny Money i wtedy też tam jakieś grosze wpadają do nas i to wszystko przeznaczamy na organizację różnych działań dla Was. Jeżeli ktoś ma ochotę, wiem, że mówię jeszcze, jeżeli ktoś ma jeszcze ochotę do nas dołączyć, ma jakieś pomysły rowerowe, które by chciał zrealizować pod naszymi skrzydłami, nie gryziemy, zapraszamy. Na stronie jest Adam, na stronie jest mail. Piszcie do nas, zaglądajcie do nas na Facebooku, na nasze wszystkie kanały. Nie zapominamy o Was. Dzięki za dzisiaj.